Doktorze.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję także za zaproszenie. Ja pozwolę sobie tak z boczku krążyć, taką mam belferską manierę, że raczej się poruszam po sali wykładowej. Ja oczywiście nie będę, nie ośmielę się nikogo tutaj niczego nauczać, natomiast dla potrzeb tego naszego spotkania zebrałem trochę danych i chciałem troszkę o tych danych opowiedzieć. Na początek dokonam takiego samego, takiego samoograniczenia, mianowicie my musimy w jakiś sposób zawsze zdefiniować obszar, o którym, o którym mówimy. Trudno jest mówić o wszystkim, w związku z tym wtedy, kiedy przejdziemy do samej techniki uboju, dzisiaj to, co ja przygotowałem, dotyczy wyłącznie bydła. Mamy szereg bardzo skomplikowanych problemów związanych z gospodarką, z wykorzystaniem zwierząt, z tak zwaną produkcją zwierzęcą i, i, i można by wiele mówić na przykład o procesie uboju drobiu, ale no, na potrzeby spotkania jakoś trzeba to zdefiniować dzisiaj. Wtedy, kiedy przejdziemy do uboju, będę mówił wyłącznie, wyłącznie o tych naszych krowach. Proszę Państwa, jest jeden problem, który oczywiście poruszyć trzeba. Mianowicie jest ta debata obciążona takim selektywnym doborem danych dostępnych w literaturze. Ja oczywiście postaram się tego uniknąć, ale każdy jest na to narażony. To trzeba zawsze, zawsze wziąć pod uwagę, że każdy dobiera dane pod kątem, no, świadomie lub nieświadomie mamy tendencję do tego, żeby lepiej pamiętać rzeczy, z którymi się zgadzamy, a rzeczy, z którymi się nie zgadzamy, filtrować jakoś w naszych umysłach. W związku z tym to jest taka przestroga, ta praca to jest wielka przestroga dla wszystkich badaczy. Mianowicie bardzo łatwo ulec takiej pokusie, żeby dobrać selektywnie dane, które pasują do naszego stanu umysłu, pasują do naszych przekonań, a pominąć skutecznie inne. Warto sobie zadać na początek takie fundamentalne pytanie, czy zwierzęta cierpią. Bo cierpienie ma pewien głęboki sens w językach ludzkich i na ogół nadajemy temu słowu głęboki sens, sens wykraczający na przykład poza pojęcie bólu. Bez wątpienia takim kryterium, które tutaj często jest dołączane do tych rozważań, czy zwierzęta cierpią, jest kryterium Świadomościowe. <laughs> Mianowicie to o to, w jaki sposób my rozstrzygamy, czy zwierzęta cierpią, czy też nie, jest w znacznym stopniu zależne od tego, czy przyznajemy im zdolność do budowania świadomości bądź samoświadomości. I im więcej jesteśmy gotowi przyznać zwierzętom, jeśli chodzi o ten proces złożoności psychicznej, tym w większym stopniu także dociera do nas fakt, że zwierzęta cierpią. Kiedy myślimy o cierpieniu zwierząt, to na ogół mamy na myśli następujące czynniki. Bez wątpienia ostry ból, bez wątpienia następstwa różnego rodzaju urazów mogą prowadzić do czegoś, co daje się opisać jako pewien stan cierpienia psychicznego, czyli cierpienia, w którym mamy do czynienia z doznaniami bólowymi, ale na dodatek istnieje pewna konstrukcja psychiczna, konstrukcja mózgu, która pozwala nadać pewien psychologiczny sens temu doświadczeniu bólowemu. No i to są zupełnie fundamentalne pytania. Ja tutaj dla przykładu e, e, znalazłem taką pracę, która dotyczy ryb. Dotyczy ryb. Zaraz przejdziemy do tego bydła, o którym wspomniałem, ale postanowiłem zacząć o rybkach. Dlatego, że dosyć dużą, z dosyć dużą łatwością e, przechodzimy do porządku dziennego na, e, nad cierpieniem ryb. E, ja sam jako student wielokrotnie widziałem sceny skrobania e, e, ryb na żywca bez żadnych zabiegów e, poprzedzających tą czynność. E, jak się porozmawia z wędkarzami, to oczywiście problem cierpienia ryb nadziewanych na haczyk nie istnieje. Tymczasem coraz więcej wiemy o tym, że zwierzęta te są oczywiście wyposażone w system percepcji tej nocyceptywnej, tej związanej właśnie z bodźcami awersyjnymi, bólowymi i że istnieją pewne struktury nerwowe, które potrafią nadawać tym bodźcom pewien psychiczny sens. To nie jest wielka złożoność psychiczna, nie będziemy tutaj udawać, że tak jest. Niemniej, jeśli, zwie-, jeśli takie zwierzęta jak ryby jesteśmy w stanie trenować na tak zwaną reakcję unikania. Reakcja unikania polega na tym, że po kilku próbach zwierzę aktywnie omija obszar, w którym doznało szoku bólowego. To znaczy, że istnieje w tym układzie nerwowym zdolność do przewidywania bólu, czyli istnieje coś, co byśmy w, już w odniesieniu do człowieka nazwali strachem przed bólem.
Ja nie chcę używać tych pojęć w odniesieniu do ryb, bo prawdopodobnie poziom złożoności i organizacji tych procesów no, jest nieporównywalny, ale on już w regulacji zachowania tych zwierząt istnieje. Z punktu widzenia organizacji neuronalnej, percepcja bólu i generowanie czegoś, co można by nazwać cierpieniem, ma pewien układ piętrowy. To znaczy mamy poziom rdzenia kręgowego, który jest takim pierwszą, najniżej położoną w tej hierarchii funkcjonalnej częścią ośrodkowego układu nerwowego, gdzie te informacje są wprowadzane. Mamy w końcu poziom, tu mamy pień mózgu, ja nie chcę się o tym rozwodzić. Pień mózgu to jest ta najniżej położona, najbardziej pierwotna część już położona w mózgoczaszce. Mamy następnie poziom tak zwanego międzymózgowia oraz kresomózgowie wyłonione z podziału przodomózgowia, które to kresomózgowie łącznie z pętlami łączącymi z obszarami międzymózgowia jest podejrzewane, coraz więcej danych o tym świadczy, że tam właśnie powstaje ta świadomość, tam właśnie powstaje ta świadomość, tam właśnie e, e, znajdują się te substraty neurofizjologiczne, które pozwalają nam e, e, mówić, że na pewnym poziomie rozwoju układu nerwowego mamy już do czynienia ze świadomością. No i teraz możemy się przyjrzeć, co dzieje się e, z, ze zwierzęciem w trakcie procesu przygotowania do uboju i w trakcie procesu e, uboju, troszkę w kontekście tego, co powiedziałem o układzie nerwowym, bo do tej, do tej planszy na pewnym e, etapie wrócimy. No po pierwsze jest bardzo ważny czynnik wpływający na dobrostan zwierząt, to jest transport. Lekarze weterynarii, którzy się tą sprawą zajmowali, obrońcy praw zwierząt, zwracali uwagę wielokrotnie, wielkie kampanie były organizowane, iż transport żywych zwierząt może być źródłem bardzo silnego stresu, może być, jest bardzo poważnym ryzykiem, jeśli chodzi o dobrostan zwierząt. Jest to jedna z gorszych rzeczy, jaka może się zwierzęciu gospodarskiemu przytrafić. Następnym etapem jest tak zwany w podręcznikach technologii żywności, nazywa się ten etap odpoczynkiem przedubojowym. Jest to oczekiwanie na, na obój, na ubój. On jest połączony z głodówką. Też pewnie nie wszyscy o tym wiedzą. Ale oczywiście dla przetwórstwa mięsnego jest oczywiście ogromnym problemem zawartość przewodu pokarmowego.
Ile czasu trwa?
E, słucham?
Ile czasu trwa?
E, różnie. E, natomiast mówimy o dwóch, trzech dniach. Na ogół chodzi o szybkie wypróżnienie dwadzieścia cztery. No to różnie, powiedziałbym, operacji, na poziomie operacyjnym to różnie przebiega, ale, ale to jest ten przedział, to jest ten przedział wartości. No i w końcu zaczynają się same te czynności, te e, czynności ubojowe.
Przepraszam, to jest bez
Nie, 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 nie. Zwierzęta dostają wodę, dostają także takie wysokotreściwe, wysokotreściwe pasze. Chodzi o to, żeby one dostały z punktu widzenia zapotrzebowania pokarmowego to, co im potrzeba, natomiast nie dostają pokarmu, który pozwoliłby im wypełnić przewód pokarmowy.
Obciążenia przewodu pokarmowego. To jest niebezpieczne.
Tak jest, więc e, e, nie, nie, to nie jest głodówka w sensie fizjologicznym, to jest głodówka w sensie behawioralnym, ponieważ im się nie pozwala wykonać czynności jedzenia, przeżuwania, które normalnie by wykonali.
Pana zdaniem to, to powoduje cierpienie zwierzęcia?
Nie, ja nie mówię, że to samo w sobie powoduje cierpienie. Absolutnie jestem jak najdalszy od tego. Mało tego, w warunkach naturalnych zwierzętom zdarza się, że, że głodują, ludziom też się zdarza, że, że głodują. To nie jest czynnik, który sam z siebie wyzwala cierpienie. Ja mówię o tym, że to jest jeden z czynników, który oddziałuje na zwierzę w procesie przed dokonaniem uboju. No i oczywiście, chcąc się przygotować dobrze do spotkania z Państwem, no zerknąłem do podręczników, jak uczymy technologów żywności, jak uczymy studentów rolnictwa na ten temat. No i uczymy różnie, bym powiedział. To znaczy w podręcznikach bardzo często przewija się pojęcie humanitarnego uboju. Powiedziałbym, na poziomie intencji autorów podręczników ten temat jest ważnym tematem. Ja tu widzę wielką zmianę, gdybyśmy popatrzyli na podręczniki sprzed dwudziestu, trzydziestu lat i porównali te współczesne, to jest wielka zmiana, jeśli chodzi o, o te sprawy. Czy wszędzie i zawsze piszemy prawdę w tych podręcznikach? To jest, to jest trochę inna sprawa. Tutaj, tutaj chciałbym zaraz do tego, do tego przejść. No piszemy także o tym w tych podręcznikach, że humanitarny ubój to jest pozbawienie świadomości przez oszołomienie. Wspominamy o tym, że istnieją zasady uboju rytualnego, czyli ci, którzy przygotowują się do udziału na przykład w życiu gospodarczym wtedy w tym i pracy w, tych, w tym sektorze, który się nazywa produkcją mięsną, coś niecoś powinni na ten temat wiedzą, wiedzieć. Uczymy także tego, że taka, taki prawidłowy, prawidłowo przeprowadzony ubój to jest taki, w którym, no właśnie, podczas utraty świadomości mamy do czynienia z wykrwawieniem i że nieprawidłowy, jeśli chodzi o doznania zwierząt, to jest taki, kiedy zwierzę odzyskuje świadomość jeszcze przed wykrwawieniem. Innymi słowy, powiedziałbym, ta problematyka w tych podręcznikach i w materiałach dydaktycznych się pojawia. Gdybyśmy wypisali czynniki, które występują W uboju przemysłowym, takim tradycyjnym, typowym i w uboju, który ja bym chciał nazwać specjalnym. To znaczy ja bym nie chciał tutaj etykietować, co jest rytualne, a co jest nierytualne. W materiale filmowym, który za chwilę e, użyjemy, jest bardzo śmieszna sprawa, mianowicie e, ubój tradycyjny, zaetykietowano tradycyjny ubój, który został opracowany kilkadziesiąt lat temu tam z, tą, z tym ogłuszaniem trzpieniowym, podczas gdy ubój ten tradycyjny właśnie wedle norm religijnych został określony jako rytualny, więc w ogóle znaczenie słów się tutaj co nieco, co nieco zmienia. No tutaj mamy taką tabelę porównawczą, jeśli chodzi o te poszczególne czynności i etapy. Poszukując dla Państwa materiału, który mógłbym tu pokazać, no, starałem się znaleźć materiał rzetelny, bo każdy z nas prawdopodobnie zainteresowany tematyką, no, gdzieś tam w sieci żeglował, e, znajdował różne materiały i one są po pierwsze wątpliwej jakości, po drugie dosyć łatwo je zakwestionować. E, no, a szukałem czegoś, co można by w sposób taki nie, e, e, niekontrowersyjny pokazać. I znalazłem materiał reklamowy firmy produkującej sprzęt do zakładów mięsnych. Innymi słowy, w tym materiale e, punktem e, centralnym nie są te zwierzęta i nie to mięso, tylko urządzenia, które e, ta firma sprzedaje na wyposażenie, na wyposażenie rzeźni. Ale my przy okazji możemy zaobserwować to, co tam się dzieje. W związku z tym tutaj wszystko jest legalnie, jest to legalna płyta, można ją w Polsce nabyć. To jest tak zwane ogłuszanie tradycyjne. Zaraz będziemy mieli, już jest transport oszołomionego zwierzęcia. Duża niemiecka firma produkująca właśnie te wszystkie urządzenia i, i wyposażenia. Zaraz zobaczymy dokładnie, jak przebiega sam proces ogłuszenia zwierzęcia. Na dowód tego, że jest to autoryzowany materiał. Proszę bardzo. O, to jest krowa właśnie w klatce ubojowej. Ona zostaje unieruchomiona samo w sobie, to unieruchomienie jeszcze nie jest. Proszę bardzo, to było ogłuszenie, to było wstrzelenie trzpienia w głowę tego zwierzęcia. W tym momencie zwierzę jest, ma już masywnie uszkodzony mózg. Ten uraz tego mózgu jest bardzo głęboki. To zaraz na tej planszy, której raz, którą raz już pokazywałem, będziemy mogli oszacować głębokość tego, tego urazu.
Rozumiem, że ta czerwona farba to jest zaznaczenie miejsca przecięcia, tak?
Tak jest, tak jest. Przy okazji też jest to środek dezynfekcyjny, dlatego że od, od, wiemy, że te priony, układ nerwowy, sprawa, sprawa higieny, tu chodzi o unikanie
Od prionu.
Proszę bardzo. Powtarzam, dla tej firmy najważniejszy jest sprzęt. Oni reklamują sprzęt, wyposażenie, które e, e, sprzedają. W związku i te czynności prezentują jakby troszkę przy okazji.
Ale ona na przykład jeszcze kilka sekund.
To rzeczywiście tu bym się... Nie, nie, to, to jest to... Proszę zauważyć, to są różnego rodzaju efekty, już powiedziałbym, fizyki samego organizmu, który w końcu paręset kilogramów waży. Tu mamy jeszcze jakieś tam odruchy rdzeniowe właśnie zaprezentowane.
A ta krowa już patrzy na to.
Wie pani co, to ja, ja, ja w ogóle się na ten temat nie wypowiadam. To znaczy, y, oczywiście, że patrzy, y, nie wiemy, co widzi.
A to są rytualne.
Tu mamy klatkę obrotową.
To jest ta sama klatka, tylko po prostu nie.
To jest, nie, proszę, tam już jest zwierzę umocowane i tu mamy ubojowca, który wykonuje ubój rytualny.
To jest rytuał. Czy jest możliwość dokonania tego uboju w pozycji dziewięćdziesięciu stopni?
Są takie, są takie rzeźnie, ja zaraz będę mówił o pracach Temple Grandin, która też tutaj...
Tak, obracać o sto osiemdziesiąt
Ja po prostu...
To są te słynne
klatki obrotowe.
To są te słynne klatki obrotowe, które są w ofercie handlowej tejże firmy.
Ale rozumiem, że w tych samych klatkach obrotowych można wykonać ubój religijny.
Nie w tych samych klatkach obrotowych. Nie, to są innego rodzaju, to są innego rodzaju urządzenia.
A, nie w tych samych.
Dobrze, tu mamy zaprezentowany, już nie będę Państwa dłużej tym e, e, męczył, tu mamy zaprezentowany ubój elektryczny z wykorzystaniem e, no właśnie wysokonapięciowych prądów e, i wykrwawienie tu następuje inną techniką, zwierzę zostało już ogłuszone. I tu mamy pierwsze nacięcie, a następnie przecięcie tętnic. No i dobrze, i może tego już wystarczy.
Czyli to byłoby to odwracalne ogłuszenie, Wojtek, to?
E, zależy od natężeń prądu.
Tak, natężenie prądu. I, od, i chyba od serca, tak?
Zależy od natężeń tutaj od parametrów. Tak, tak.
Bo rozumiem, że przy odwracalnym
To jest trzeci, trzeci.
Proszę Państwa,
ogłuszeniu to mózg, tak?
Nie, nie, nie. Przy odwracalnym ogłuszeniu może wrócić do normy.
serce musi pracować, żeby doszło do, do, do wystarczającego wykrwawienia zwierzęcia, trzeba jak najdłużej utrzymać serce pracujące.
Wykrwawienia.
Znaczy to, to jest serce jest...
Serce pracuje również przy tym, przy tym ogłuszeniu krwieniowym.
Skąd wiadomo, że zwierzę jest świadome?
Oczywiście, że tak.
Jak to jest badane?
I przechodzimy właśnie do, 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 tych, do tych danych. Chciałbym, żebyśmy powrócili do, do tej sprawy.
Zakładając, że wszystko przebiega e, tak, jak należy w przypadku tej metody ogłuszania tym trzpieniem, bo oczywiście ja nie chciałbym, żebyśmy tracili czas na dyskusję na temat tego, co się dzieje, kiedy coś pójdzie nie tak. Prawda? Bo o tym nie mówimy, bo i w jednej, i w drugiej, i w trzeciej technologii na sto przypadków prawidłowo wykonanych coś jeszcze na dodatek dzieje się nie tak i wtedy dzieją się rzeczy no już poza jakby wszelką, wszelką kontrolą. Otóż minimalny obszar uszkodzeń, który dochodzi wtedy, kiedy do, do którego dochodzi wtedy, kiedy mamy do czynienia z wstrzeleniem tego trzpienia w mózg zwierzęcia, to jest uszkodzenia, masywne uszkodzenia kory oraz międzymózgowia. Najczęściej dochodzi też do, u zwierząt małych, na przykład owce czy kozy, dochodzi też do zniszczenia pnia mózgu. Zdaje się, że u krów także często tego rodzaju uszkodzenia są, są wywoływane. Natomiast w przypadku braku tego zabiegu, bądź braku innego zabiegu oszołomienia, no pojawiają się sprawy związane z samym bodźcem bólowym z, związanym z wykonaniem tego cięcia, z próbą i frustracją z tym związaną uwolnienia się te, z tej klatki, szereg urazów, które dzieją się natychmiast po wykonaniu tego zabiegu, po prostu dlatego, że wtedy zwierzę gwałtownie się szarpie. No i to wszystko, co jest tutaj dalej wypisane. I teraz to można obrócić w banał albo w poważną sprawę, w zależności od tego, ile czasu to trwa. Bo tak naprawdę, proszę Państwa, to do tego się, do tego się to sprowadza. No i teraz, ile czasu to trwa? Musimy szacować w jakiś sposób. Szacujemy to na podstawie danych behawioralnych, na podstawie tego, co zwierzę próbuje zrobić, jak się porusza i na podstawie danych neurofizjologicznych. Jeśli chodzi o kryterium behawioralne, to ja tutaj zacytowałem takie kryterium, które zostało, zostało zastosowane przez Temple Grandin. To jest wybitna znawczyni zachowania się zwierząt gospodarskich. Ona jest głównie słynna z tego, że jako jedna z nielicznych poradziła sobie z własnym autyzmem, ale została wybitną badaczką zachowania się zwierząt gospodarskich i bardzo wiele zrobiła dla ich dobrostanu. Bardzo wiele zrobiła dla ich dobrostanu. Przy czym ja też dobrałem ją, też kryterium drugie było takie, że ja wiem o tym z różnych źródeł i także z, z publikacji, że Nie było nigdy w jej publikacjach jakiejś takiej manifestowanej na przykład niechęci do rytualnego uboju. To znaczy ona generalnie wchodziła w komunikację i, że tak powiem, rozmawiała z tymi środowiskami. W związku z tym chciałem, żeby to właśnie jej dane były tutaj zacytowane, bo to pozwoliłoby, pozwalałoby nam uniknąć na szeregu, szeregu nieporozumień. No, jeśli chodzi o kryteria neurofizjologiczne, to tutaj skoncentrujemy się na obecność tak zwanych potencjałów wywołanych oraz na, spontaniczn-, na spontanicznej aktywności elektrycznej mózgu. Potencjały wywołane to są takie zmiany elektry-, aktywności elektrycznej mózgu, które są wywoływane określonym bodźcem. Czyli ma, eksponujemy jakiś bodziec, na przykład wzrokowy, i rejestrujemy reakcję kory wzrokowej w odpowiedzi na ekspozycję tego bodźca. Spontaniczna aktywność elektryczna mózgu, no to taka, którą rejestrujemy bez ekspozycji tego rodzaju bodźca. Jeśli chodzi o dane behawioralne, które zebrałem od Temple Grandin, ona ma swoją stronę, osoby zainteresowane tam warto, żeby sobie otworzyły tą stronę grandin kropka com, bardzo prosta strona, można szereg danych od niej z tamtej strony zebrać. Bardzo intensywnie aktualizuje swoje dane. Ona zebrała dane z trzech krajów, z pięciu dużych rzeźni uprawiających ubój rytualny, prowadzących ubój rytualny, i dokonała pomiaru czasu trwania od momentu wykonania cięcia do momentu takiego, powiedziałbym, spełnienia kryterium behawioralnego zaniku aktywności, czyli tego, co ona nazwała kolaps, czyli już właśnie taką utratą zdolności do wykonywania ruchów oraz ten charakterystyczny wywrót oczu związany z zanikiem kontroli ruchowej, to już jest sprawa pnia mózgu i, i międzymózgowia. Widzimy, że te czasy dosyć mocno się wahają. Jak zrobiłem z tych pomiarów średnią ważoną, w zależności od tego, ile osobników było w tych poszczególnych rzeźniach, to ta, ta średnia waha się tam, jest około dwudziestu siedmiu sekund. Jest to około dwudziestu siedmiu sekund.
No to są średnie dla rzeźni, tak? Wielu osobników dla rzeźni.
Tak, tak, tak. Tam w sumie jest około dwustu osobników, tam było około dwustu krów w sumie zmierzonych w tych pięciu rzeźniach.
Rzeźni. A zakresu nie ma zakresu?
Tak jest.
Tego zakresów tych?
Słucham? A zaraz o zakresach, o zaraz, zaraz o zakresach troszkę powiem. Jeśli chodzi o, mm, jeśli chodzi o rejestrację aktywności elektrycznej mózgu, to mm, dane znowu z wielu badań pokazują, że aktywność spontaniczna u krów zanika po siedemdziesięciu pięciu sekundach od momentu wykonania tego cięcia. To jest średnia. No, oczywiście jak jest średnia, to istnieją osobniki, które to dwukrotnie dłużej prezentują. A potencjały wywołane do siedemdziesięciu, ta średnia oscyluje wokół siedemdziesięciu siedmiu sekund. Widzimy zatem, że Po wykonaniu cięcia aktywność ruchowa zanika około dwadzieścia parę sekund po, to jest średnia, z niektórymi osobnikami walczącymi do sześćdziesięciu sekund. Natomiast aktywność elektryczna mózgu, średnio biorąc, zanika tam na poziomie siedemdziesięciu pięciu sekund po wykonaniu tego cięcia, z niektórymi osobnikami, e, e, które ponad dwie minuty e, prezentują tego typu aktywność. Proszę Państwa, tu jest ważny element, bo całe pokolenia wychowały się na zupełnie przeciwnym przekonaniu. Mianowicie przez wiele lat sądziliśmy, że odruchy zostają dłużej, takie odruchy typu ruchowego, które możemy zaobserwować, że one trwają dłużej niż aktywność psychiczna. I, yy, i to, to, to całe pokolenia miały takie głębokie przeświadczenie, że jak jeszcze zwierzę się porusza, to ono już i tak nic nie czuje, nie ma świadomości, nie ma, to, to jest dłużej niż, niż...
A kiedy wiemy, że to nie jest prawda?
No, to jest, powiedziałbym tak, to są dane, które można szacować, ich kumulacja to jest sprzed piętnastu do dwudziestu laty zebrane. One w tej chwili, powiedziałbym, e, e, coraz więcej się o nich mówi. Natomiast e, na przykład jest taka silna grupa Nowozelandczyków, którzy na nowo podchodzą do, do, tych, do tych tematów. Ja zresztą pracę z dwa tysiące jedenastego roku za chwilę będę cytował, tylko że, tylko że ściśle eksperymentalną na szczurach przeprowadzoną. Innymi słowy, mamy do czynienia...
A co z tą kurą bez głowy, która...
Słucham?
A co jest z kurą bez głowy? To znaczy ta kura bez głowy, ona też czuje?
Ale zupełnie co innego, inna organizacja układu nerwowego u ptaków, wyższy poziom autonomii rdzenia, dlatego chciałem, żebyśmy dzisiaj nie rozmawiali o drobiu, bo to wymaga zupełnie odrębnego...
Czyli mówi pan teraz o drgawkach zwierząt, zwierząt.
Wyłącznie mówię o bydle. W tej chwili mu wyłącznie mówię o... o, o...
Cały czas to mówi. Obudziła się.
No dobra, jedziemy. E, proszę Państwa, to jest tekst, który ja bardzo uważnie przeczytałem. To jest, bo to e, dlatego, że chciałem, kiedy, wtedy, kiedy przygotowałem się do, e, do, do spotkania, to e, no chciałem, powiedziałbym, przestudiować także no, punkty widzenia innych stron biorących udział w tej debacie. I to, co moje, zwróciło moją uwagę szczególnie, ja co sobie szczególnie cenię, to jest pewna inwokacja do tej rozprawy, której fragment tutaj pokazuję. Mianowicie to jest taka deklaracja ideowa, mówiąca o tym, iż jest celem uboju rytualnego humanitarne traktowanie zwierząt. To jest bardzo ważna deklaracja, którą no, ja bardzo poważnie potraktowałem, bo myślę, że no, to jest właśnie ta płaszczyzna, na której trzeba się jakoś spotkać i, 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 na ten temat, i na ten temat rozmawiać. Ale ten fragment cytuję tutaj dlatego, żeby pokazać, jak wielka zmiana nastąpiła W naszej wiedzy na temat tego następstwa czasowego, co dzieje się w zwierzęciu, uśmiercanym zwierzęciu. Otóż dziś wiemy, że... A, to jest jeszcze ta praca na szczurach, którą nie, nie, nie będę Państwa męczył czytaniem dokładnym tego streszczenia. Tutaj praca polegała na tym, że dokonywano dekapitacji. E, obci- po prostu ucięcia głowy u szczurów e, z rejestracją aktywności elektrycznej e, mózgu. I co się okazuje? Że szczur, tak małe zwierzę, tak szybko następujące, e, tak szybko biegnący metabolizm, a i tak po ucięciu głowy ostatniej, powiedziałbym, fazy e, obumierania tego mózgu to są pięćdziesiąt sekund po obcięciu, e, po obcięciu tej, tej głowy.
Czyli to moje pytanie nie było zupełnie z sufitu.
Innymi słowy, innymi słowy, to co dziś wiemy, to z punktu widzenia badań nad e, fizjologią e, uśmiercania e, zwierząt, że jeśli mózg pozostaje nieuszkodzony, to zachowuje swoją aktywność dłużej niż są obserwowane objawy behawioralne. To znaczy, zwierzę się już nie porusza, nie, nie zdradza objaw, objawów ruchowych aktywności życiowej, ale mózg ciągle pracuje.
A po ogłuszeniu?
I z tego punktu, słucham?
A po ogłuszeniu?
No, po ogłuszeniu, mówiąc szczerze, trzpie, metodą trzpieniową to nie bardzo co ma tam pracować, dlatego że tak, są badania i na przykład potencjały, potencjały wywołane kilkanaście sekund po ogłuszeniu się jeszcze stwierdza.
No nie, ale czy są badania prowadzone E E G po ogłuszeniu?
Nie ma spontanicznej tam aktywności e, mózgu, natomiast potencjały wywołane w jakiegoś...
Wzbudzenia świadomości.
Tak. Z punktu widzenia naszej wiedzy na temat funkcjonowania organizmu, z, powiedziałbym, z, z dużą pewnością mogę powiedzieć, czy też powiedziałbym z prawdopodobieństwem niepopełnienia błędu, że jeśli na poważnie traktujemy jakby zagadnienie uboju humanitarnego, to jest naczelnym zadaniem wyłączyć mózg. Wyłączyć mózg i wtedy dokonywać zabiegu, ostatecznego zabiegu prowadzącego do uśmiercenia. Dziękuję bardzo.